Muszę powiedzieć, że jestem niezwykle zdziwiona faktem, że ludzie, którzy zajmują się tematem ADHD, piszą książki, które często niestety w pewnym sensie są nie ADHD-owe, tak to nazwijmy. Tym samym przeczytanie kilkunastu różnych pozycji polskich, zagranicznych na temat tego, jak sobie w ogóle z ADHD radzić, albo takich książek, które ogólnie mówią o tym zaburzeniu lub pogłębiają jakiś wątek, temat, chociaż takich jest na rynku polskim niestety jeszcze cały czas mało, sprawiło, że mam teraz takie przekonanie, możecie mnie z niego spróbować, że tak powiem, wyprowadzić w komentarzach, że jednak większość książek o ADHD jest nie ADHD-owych. Co to oznacza, że jest napisanych w sposób, mam nadzieję, że nikogo nie urażę, mało wciągający, mało jest tam storytellingu, mało jest tam metafory, mało jest tam tych wszystkich formatów czy sposobów pisania tekstu, który jest właśnie taki ADHD friendly, tak to nazwijmy.